Ławica to potoczne określenie grupy ryb. Jednak w naukach biologicznych pojęcie to ma bardziej precyzyjne znaczenie. O zjawisku ławicy mówi się wtedy, gdy ryby nie tylko znajdują się w grupie, na przykład pływając chaotycznie i niezależnie od siebie, ale tak naprawdę o ławicy mówi się dopiero wtedy, gdy ryby w danej grupie zaczynają zachowywać się doskonale synchronicznie, komunikując się ze sobą w czasie rzeczywistym i tworząc jakby jeden wielki organizm. Pojawia się tutaj zupełnie nowa jakość. Stado zyskuje nowe cechy, których żaden z poszczególnych osobników pojedynczo nie posiada. Ta dziwna osobliwość zapewnia pływającym w ten sposób osobnikom wiele korzyści i jako taka jest uwarunkowana genetycznie u wielu gatunków ryb. Mniej więcej połowa wszystkich ryb świata przejawia zdolność zachowań ławicowych przynajmniej na pewnych etapach życia. Zjawisko to fascynuje badaczy już od blisko stu lat. Dziś nasza wiedza na temat fenomenu ławicy jest już całkiem pokaźna, a wnioski z badań są bardzo ciekawe. W akwarystyce wbrew pozorom zaobserwowanie klasycznej ławicy wcale nie jest łatwe. Wiele gatunków ma te zdolności, ale niekoniecznie będzie je ujawniać w akwarium. Jedne ryby robią to często i powszechnie, inne rzadko bądź wcale, albo tylko w określonych sytuacjach. Co decyduje o uformowaniu się ławicy w akwarium, jak ona powstaje, jakie daje korzyści oraz przede wszystkim jakie gatunki ryb akwariowych przodują w tej zdolności. O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Większość akwarystów jest zgodna, że absolutnym numerem jeden pośród akwariowych ławicowców jest zwinnik czerwonousty, czyli Hemigrammus rhodostomus. Jest to niewielka ryba osiągająca około pięciu centymetrów długości, której wręcz sensem życia wydaje się być formowanie ławic i bezustanne przemierzanie przestrzeni zbiornika od lewej do prawej strony w synchronicznych, finezyjnych układach. Zwinniki robią to z taką gracją i swoistą pasją, że każdy, kto choć rzuci okiem na falującą ławicę rodostomusów, wpada w rodzaj hipnotycznego odrętwienia. Ławica jest tak doskonale zgrana i płynna, że trudno wręcz uwierzyć, że ryby nie są połączone ze sobą niewidzialną nicią. Obserwacja ławicy rodostomusów uspokaja i relaksuje. Tak naprawdę mamy tu do czynienia z trzema bardzo do siebie podobnymi gatunkami. Do zwinnika czerwonoustego bardzo podobny jest zwinnik blehera, a także czerwonogłówka. Różnice pomiędzy tymi rybami są bardzo nieznaczne. Każdy z tych bliźniaczo do siebie podobnych gatunków prezentuje to samo usposobienie, więc nie będzie miało większego znaczenia, którą rybę wybierzemy. Każda z nich prezentuje te same zachowania ławicowe oraz posiada praktycznie te same wymagania.
Ale oczywiście nawet tacy mistrzowie pływania synchronicznego nie zawsze chcą, czy nawet nie zawsze mogą uformować piękną ławicę. Ryby te są stworzone do życia w dużej grupie i w dużej grupie czują się najlepiej. W małym stadzie te ryby stają się płochliwe i bojaźliwe i zamiast pływać w ławicy mogą przybierać inną formę obronną, na przykład przymurować do dna, tak jak widzicie to na tym nagraniu. Podstawowym i wydawałoby się oczywistym kryterium pozwalającym utworzyć ławicę jest liczebność grupy. Pojedyncza ryba, choćby była najsprytniejsza, nie jest w stanie utworzyć ławicy. Dla ryb ławicowych dolną granicą liczebności stada stanowi sześć siedem sztuk. Dopiero w takiej grupie ryby zaczynają się czuć bezpiecznie i mają szansę pokazać swoje wrodzone instynkty. Jednak jeszcze lepiej będą się czuć w grupie powyżej dziesięciu sztuk osobników i dopiero w takiej grupie zaczyna się tworzyć klasyczna ławica. Drugim, równie istotnym czynnikiem jest odpowiednia przestrzeń w akwarium do pływania. W ciasnym, krótkim zbiorniku, jak wcześniej już pokazana kostka, próżno oczekiwać ujawnienia się rybich zachowań stadnych w pełnej krasie. Jednak nawet duże, przestronne akwarium nie gwarantuje, że ławicowe ryby będą pływać synchronicznie w ławicy. Czasem po prostu będą pływać chaotycznie, każda w swoim kierunku. Neony są jednymi z najpiękniejszych akwariowych ryb ławicowych. Ich cudownie lśniący boczny pas w ławicy prezentuje się szczególnie efektownie. Jednak opieszałość neona czerwonego czy neona innesa w formowaniu ławicy stała się już niemal anegdotyczna. W sieci można spotkać nawet memy na ten temat. Trzeba przyznać, że ławica neonów, zachowująca się tak jak ławica zwinników czerwonoustych, byłaby szczególnie efektowna i pożądana. Jednak niestety jest znacznie rzadziej spotykana ku rozpaczy wielu akwarystów. Neony mniej chętnie tworzą tak piękne szyki. A skłonić je do tego może na przykład pojawienie się jakiegoś zagrożenia w akwarium, na przykład drapieżnika. I tu powoli zaczynamy dochodzić do kluczowej kwestii, czym w zasadzie jest ławica, czemu służy i po co w ogóle coś takiego powstało w świecie natury. A trzeba przyznać, że zjawisko to jest szeroko rozpowszechnione w świecie przyrody. Podobne zachowania stadne obserwowane są u wielu gatunków zwierząt, także ze świata lądowego. U ryb zachowania te wydają się być szczególnie wyraźne. Najważniejszym czynnikiem skłaniającym ryby do tworzenia ławic, co potwierdzają także badania, jest zwykły bilans zysków i strat. Po prostu pływanie w ławicy jest opłacalne, jest naturalnie powstałą formą obrony przed drapieżnikami. Decydują tu czysto egoistyczne pobudki poszczególnych osobników. W grupie szanse na to, że akurat mnie upoluje drapieżnik, są znacznie mniejsze. A poza tym ławica, niczym jeden wielki organizm o wielu oczach, znacznie łatwiej i szybciej jest w stanie dostrzec drapieżnika i uniknąć bądź przygotować się na jego atak.
Badania pokazały, że pojedyncza ryba, jeżeli ma wybór, to decyduje się na dołączenie do większej ławicy. I znów to wydaje się logiczne. W większej grupie szanse na to, że drapieżnik zje akurat mnie, są jeszcze mniejsze. Badania te były dość łatwe do przeprowadzenia. Pojedynczą rybę umieszczano w zbiorniku pośrodku, obok dwóch innych akwariów z dwoma różnymi ławicami i obserwowano, do którego z tych dwóch akwariów ryba bardziej się garnie. Zaobserwowano również, że pojedyncze osobniki preferują ławice ryb o podobnej wielkości i ubarwieniu do nich samych. Stąd też ryby najczęściej tworzą ławice jednogatunkowe, gdzie podobieństwo jest najwyższe. W akwarium możemy to zauważyć chociażby gdy mamy w jednym zbiorniku zarówno neona innesa, jak i neona czerwonego. Choć gatunki te różnią się od siebie bardzo nieznacznie, to widać, że preferują one nieco bardziej towarzystwo swojego gatunku. To znów jest logiczne. Dla drapieżnika ławica jest trudnym atakiem, dlatego że podobne do siebie ryby zlewają się w jedną całość, co drapieżnika dezorientuje. Najczęściej atakuje on osobniki, które odróżniają się od reszty bądź opuściły ławicę, gdyż takie są najłatwiej dostrzegalne. Do gatunków stadnych, bardzo ładnie trzymających się w ławicy, należy także chociażby razbora klinowa. Zauważcie, że ryby ławicowe zazwyczaj są niewielkie, a także często posiadają jakiś charakterystyczny, wyrazisty wzór na ciele. Obie te cechy mają swoje biologiczne uzasadnienie. Niewielkie ryby znacznie częściej są atakowane przez drapieżniki, przez co muszą uciekać się do form obrony, jakimi są ławice. Natomiast specyficzne wzory na ciele również pełnią swoje funkcje. Kontrastujący wzór na ciele zazębia się jakby w ławicy ze wzorem sąsiadujących ryb. Tworzy jednolitą masę, w której rozmywa się sylwetka poszczególnego osobnika, dezorientując drapieżnika i utrudniając precyzyjny atak na wybraną część ciała. Podobne właściwości zaobserwowano w stadzie zebr afrykańskich. Ich paskowane i zlewające się w wielkiej grupie umaszczenie dezorientuje polujące na nie lwy, utrudniając wyodrębnienie ze stada konkretnej sztuki. Ryby tworzą więc chętnie ławice, bo po prostu im się to opłaca. Innym przykładem akwariowej ryby ławicowej może być na przykład miedzik obrzeżony z charakterystycznymi jasnymi końcówkami płetw, które w ławicy tworzą bardzo ciekawy efekt. Korzyści wynikające z życia w ławicy mają prawdopodobnie także znacznie szersze podłoże. W dużej grupie łatwiej chociażby o znalezienie odpowiedniego partnera. Ale bardzo ciekawych wniosków dostarczyły również badania dowodzące korzyści hydrodynamicznych wynikających z pływania w ławicy. Ryby poruszające się w ławicowym szyku odnoszą korzyści polegające na mniejszym wydatkowaniu energii, gdyż pływanie w ławicy po prostu jest łatwiejsze. Osobniki znajdujące się w środku ławicy odczuwają mniejszy opór stawiany przez wodę.
Podobne zależności zauważono u ptaków latających w kluczach. Każdy kolejny osobnik w czasie lotu ustawia się w takim miejscu, gdzie zawirowania powietrza pozwalają frunąć mu z największą łatwością. Również kolarze jadący w peletonie korzystają z podobnych właściwości aerodynamicznych. Prawdopodobnie na tej samej zasadzie opierają się także czysto fizyczne korzyści ryb pływających w ławicach. Akwariowych ryb ławicowych jest wiele. Wspomnieć można jeszcze niedawno omawianego na kanale w odcinku o nanoakwariach bystrzyka amandy, a także całą rodzinę ryb kąsaczowatych, bo zdecydowana większość gatunków do niej należących to także ryby ławicowe. A zatem ryby bardzo często i chętnie formują ławice. Widać, że przychodzi im to łatwo, a przecież to wcale nie jest takie proste. Sportowcy czy tancerze synchroniczni muszą odbyć wiele treningów, aby osiągnąć podobny efekt. A jak robią to ryby? Jak orientują się w ławicy? Skąd wiedzą, że w tym samym ułamku sekundy należy skręcić? Ryby przede wszystkim odbierają sygnały od najbliższych sąsiadów. Komunikacja odbywa się tu na podobnej zasadzie jak w przypadku meksykańskiej fali na trybunach piłkarskich czy w przypadku lawinowego pokładania się kostek domina. Z tym, że tutaj odbywa się to bardzo szybko. Reakcja jest natychmiastowa i stąd wrażenie, że ławica to jeden organizm. Ryby komunikują się precyzyjnie nie tyle przy pomocy wzroku, co przy wykorzystaniu ich specyficznego zmysłu, jakim jest rybia linia boczna. Jest to zbiór niezwykle czułych komórek czuciowych umieszczonych wzdłuż boku ryby. Przy jej pomocy ryby wyczuwają najmniejsze drgania cząsteczek wody, a zmysł ten porównywalny jest do zmysłu wzroku czy słuchu. Nawet najmniejszy ruch płetwy sąsiada natychmiast jest wykrywalny przez czułe komórki, stąd też ta zadziwiająca synchronizacja osobników w ławicy. W naturze jednak wszystko ma dwie strony medalu. Wszystko ma swoje zalety, ale także i wady, bo każde biologiczne rozwiązanie to kwestia kompromisu. Podobnie jest ze zjawiskiem ławicy. I choć bilans zysków i strat wychodzi na korzyść tego rozwiązania, to nie jest ono także pozbawione wad. W ławicy ryby chociażby bardziej narażone są na choroby i pasożyty. Poza tym, mimo iż ławica przede wszystkim jest strategią unikania drapieżników, to jednak także i one, nie chcąc pozostać w tyle, musiały dostosować się i wiele drapieżników wykształciło strategie pozwalające skutecznie polować na ryby w ławicach. Doskonałymi przykładami drapieżników, które wykształciły środki zaradcze przeciw szykowi obronnemu, jakim jest ławica, są ryby morskie, żaglica, a także miecznik. Ryby te posiadają długi miecz na czubku pyska, którym skutecznie wydobywają swoje ofiary z ławicy. Szybkimi ruchami w gęstej ławicy owy miecz ogłusza oraz kaleczy ryby, które następnie są zjadane. Również inteligentne delfiny wykształciły wiele niezwykle złożonych strategii polowań na ryby ławicowe. Niektóre techniki przypominają wręcz pasterstwo.
Ryby w ławicach są skupiane i pędzone przez delfiny na długich odcinkach. Być może te inteligentne ssaki przez jakiś czas nawet o nie dbają, by dopiero w odpowiednim czasie zapędzić ryby na płycizny i zjeść. Podobnie jak robią to ludzie ze zwierzętami pasterskimi. Świat natury jest złożony i niezwykle fascynujący. Obserwując w swoim akwarium ryby formujące ten zjawiskowy szyk, jakim jest ławica, warto pamiętać, że jest ona fenomenem o wielkim znaczeniu i uzasadnieniu biologicznym. Ma głębokie korzenie w świecie natury, jest przejawem skomplikowanych powiązań istniejących w świecie przyrody, a także wynikiem interakcji zachodzących w podwodnym świecie od milionów lat. Wszystko to przy odrobinie ciekawości i przenikliwości możemy zobaczyć, zasiadając w ciepłym fotelu przed magicznym szkiełkiem, potocznie zwanym akwarium. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.